Cześć, witajcie na moim kanale Atelier Czytania i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co pojawiło się na moich półkach w ostatnim czasie oraz co zdążyłam już przeczytać w ciągu ostatnich 2 tygodni. Także zaczynajmy! Ok, słowem wstępu zacznę od tego, co przeczytałam, bo wchłonęłam to momentalnie, jak tylko książka do mnie przyszła. I jest to Moniki Raspen, Piękność z lodu. Mamy tutaj fajną jeszcze, przeczytajcie sobie, Macieja Siembiedę, jak tak zwanego chyba bleba, jeśli się nie mylę, jak poleca tę książkę. I sama książka również jest we współpracy barterowej z panią Moniką Raspen. I dostałam piękną też dedykację od pani Moniki z zakładką. Zaś sama książka jest pięknie wydana, ma malowane brzegi. Można naprawdę się zachwycić. Uważam, że jest najpiękniejsza z całej trylogii, bo wcześniej, jeśli nie widzieliście, to również miałam okazję zrecenzować na moim kanale na Instagramie dwie inne książki pani Moniki. I jest to seria Kobiet Romanowów. Także gorąco Wam polecam. Natomiast w tej trzeciej części mamy do czynienia z postacią, która pojawia się w obu poprzednich tomach, z Zygfrydem zu Kleinicem. I jest to postać, która miesza w bardzo dużo, wprowadza wiele intryg, morderstw, przynajmniej tak próbuje je skonstruować. Pan Zygfryd, hipnotyzer z pierwszej części.
No, tutaj nawet nie uwierzycie, z kim się na samym końcu spotka ten Zygfryd, z jaką postacią i co to może spowodować w historii świata. Natomiast jeśli chodzi o tą książkę, to uważam, że tutaj najpiękniej opisała pani Monika bardzo subtelnie, wyraziście, malarsko, artystycznie, uduchowienie całą postać Marii Dagmar, czyli córki, którą tutaj Romanowowie nie wiedzą, że mają. Mam nadzieję, że to nie był zbyt duży spoiler, ale myślę, że i tak tutaj w pierwszej części kto czytał, to wie. I Maria Dagmar będzie projektować biżuterię. Ma niezwykły talent, jest bardzo empatyczna. Aleksiej, jej brat, cierpi na hemofilię. Ona nieustannie jest przy nim, rozmawia z nim, lubi z nim przebywać. Jest niezwykłą osobą. No i oczywiście cała ta historia jest w całej tej książce Kobiet Romanowów jest tak niezwykła. Mamy tutaj pewne elementy kryminalne wręcz, szpiegowskie takie, mamy sobowtórów, nawet w tej części pojawia się Rasputin, który wiele widział, no i też potrafił leczyć, oceniać ludzi. <clears throat> Także polecam Wam, zobaczcie, jaka jest ta trzecia część. No i oczywiście, kto nie przeczytał tych poprzednich, to koniecznie zobaczcie. Na pewno Wam się spodoba. Już nawet nie tylko pod względem tego, że jeśli ktoś się nie interesuje historią, bo ja z historii nie jestem super mocna, natomiast całość mnie tak zauroczyła, że chciałabym więcej i więcej i więcej książek pani Moniki. No, mam nadzieję, że będzie jeszcze ku temu okazja.
Oprócz tego zdążyłam przeczytać dwa pierwsze, właściwie pierwszy i połowę drugiego tomu Diuny. I no, nie wiem, jeśli oglądaliście tylko film Diuny, tak jak ja wcześniej, to stwierdzam, że koniecznie powinniście również przeczytać Franka Herberta. Jest to ogromna różnica, jeśli chodzi o film. Oczywiście kiedy oglądałam go wcześniej, to ta historia bardziej płynie. Mogę się domyślić od razu, co było dalej, bo widziałam, ale wcale nie do końca, ponieważ na samym końcu pierwszego tomu ta historia się zmienia niż w filmie, jest zupełnie inna. Natomiast drugi tom to już jest taki konkretny sci-fi i mamy tutaj też sobowtórów, <laughs> zwłaszcza jednej postaci, która odgrywa bardzo ważną rolę, jeśli chodzi o <clears throat> siostrę Muad'Diba. I ta piękna siostra, która już podrosła, bo w pierwszej części ona była noworodkiem, ale w drugiej części już jest nastolatką. No, przechodzi dojrzewanie. No i tutaj faktycznie ta druga część idealnie wpasowuje się dla nastolatków, dla osób, które są dorastające, ale nie tylko, ponieważ jest to tak dojrzale napisane. Mamy tak piękne cytaty, tak jakby, jakby wam to powiedzieć, cytaty, które rozpoczynają każdy podrozdzialik, piosenki, wiersze, czyli na przykład wiatr porwał ziemię, wiatr porwał niebo i porwał ludzi. Kim jest wiatr? Jest tylko fragmencik, ale są piękniejsze. Nie mam akurat znaczników, bo szczerze mówiąc wolę znaczniki robić w czytniku niż w książkach. Nie ma przepaści między bogami a ludźmi. Jedni subtelnie przenikają się z drugimi. Z przypowieści Muad'Diba.
Także polecam Wam gorąco. Ja zamierzam kontynuować i przeczytać wszystkie tomy Diuny. Trzymajcie za mnie kciuki. A teraz przejdę do części, w której... A, zapomniałam jeszcze jedną rzecz. Nie powiedziałam Wam jeszcze, jaką wspaniałą książkę przeczytałam, albo nie mam jej tutaj. Jest to Gołoborze Macieja Siembiedy. Sięgnęłam po nią, ponieważ są to rejony, gdzie się urodziłam i wychowałam, w Górach Świętokrzyskich. Ale nie tylko, bo no, już od dawna planowałam przeczytać coś pana Siembiedy i teraz jeszcze zobaczyłam tego Bleba na książce pani Moniki Raspen. To wszystko nagle się tak złożyło, że postanowiłam ją przeczytać. I tak samo bardzo szybko ona weszła. Momentalnie ją pochłonęłam. Mamy tutaj dwie rodziny właśnie w Górach Świętokrzyskich, gdzie od powstania styczniowego, przepraszam, od powstania styczniowego walczą nie tylko z najeźdźcami, ale między sobą. I ta walka przenosi się z pokolenia na pokolenie. Aż w końcu pojawia się dwójka młodych ludzi, którzy się zakochują w sobie jak Romeo i Julia z dwóch wrogich rodzin. No i sami zobaczcie, co z tego wyniknie. Gorąco polecam Wam książki pana Siembiedy. To jest nie tylko takie kryminalne, detektywistyczne historie, to nie tylko takie historie. Tam są również głębokie opisy, tam jest dużo prawdy o człowieku, dużo prawdy o pewnych miejscach. Zresztą częściowo ta książka jest oparta na faktach. Nie wszystko oczywiście, ale jest wiele oparte na faktach. Także gorąco Wam polecam Gołoborze Macieja Siembiedy. I teraz faktycznie przejdziemy do tej części, gdzie chciałabym Wam pokazać, co jeszcze pojawiło się u mnie na półkach.
Ok, zacznę od książki Eden upadły Abbotta Kahlera. I tutaj, tak jak widać na okładce, jest to prawdziwa historia o zbrodni, która wydarzyła się na rajskim wybrzeżu. I rozpoczyna się od tego, z tego co wiem, bo oczywiście to jest dopiero w moim planie czytelniczym, od tego, że grupa naukowców pojawia się na wybrzeżu i znajduje tam już prawie zmumifikowane szczątki ludzkiego ciała, które pochłaniają robaki i zaczynają sprawdzać to, co się stało, że te ciała się tam znalazły. I to jest oczywiście w latach 30. XX wieku na wybrzeżach Ameryki Południowej. W czasach, kiedy nazistowcy zaczynają odgrywać rolę w Europie. Że raj, który stał się miejscem zbrodni. Zobaczymy, wydawnictwa Znak Księgarnia. Znak Księgarnia. Następną książką, która jest coś w rodzaju roman fantasy, ale z dużą domieszką takich historii jak Gra o Tron albo Ojciec Chrzestny. Mamy tutaj walkę we Włoszech, gdzie mamy dużo fantastyki, oczywiście ze smokiem, którego oko odgrywa jakąś ważną rolę. Nowola Paolo Bacigaluppi. Bacigaluppi. Przepraszam, jeśli coś źle wymawiam, zawsze, jak zawsze. Natomiast no, nie jestem w stanie Wam jeszcze powiedzieć, co dokładnie tu jest, ale jest niezwykle polecana. Zresztą to jest nowe wydanie książki, która już jakiś czas temu była. Wcześniej ta książka była bodajże z Okiem Smoka. Natomiast w tym wydaniu, zobaczcie, jakie piękne, cudowne po prostu. I jest to wydawnictwa Vesper, które polecam gorąco, bo uwielbiam ich książki i wydania są niesamowite. Zobaczcie, jaka wklejka.
No genialne są te. Oczywiście mamy też mapkę, tak żeby się zorientować. Natomiast sam autor to amerykański autor fantastyki, którego twórczość zalicza się do nurtu oczywiście fantastyki ekologicznej i cyberpunka. Wcześniej napisał książkę Nakręcana dziewczyna i wodny nóż, co było właśnie tą fantastyką ekologiczną, czyli fantastyką, która jest chyba w obszarze właśnie przyrody, jakichś zwierząt, roślin, tego typu historii. Natomiast no, na Woli mamy renesansowe Włochy, coś właśnie jak nawet na okładce jest napisane, tak jak powiedziałam, Ojca Chrzestnego i Gry o Tron. Zresztą autor jest laureatem licznych nagród i to bardzo prestiżowych nagród. No, jestem ciekawa, bardzo, bardzo ciekawa tej książeczki. Następną książką też z wydawnictwa Vesper jest Octavii Butler, Xenogenesis. Tak. No jeszcze nie rozpakowywana, także jak widzicie jeszcze nie. Ja staram się trzymać zapakowane książki jak najdłużej, żeby się nie niszczyły. Natomiast Xenogenesis to jest książka o, <clears throat> przepraszam, coś w rodzaju kosmitów, którzy między swoimi gatunkami próbują po apokaliptycznym świecie, takim postapokaliptycznym świecie odbudować bądź zawalczyć o swoje miejsce, swoją planetę. Butler jest polecana. Ja w ogóle mam też w planie przypowieść o siewcy przeczytać tą książeczkę. Ona jest znacznie chudsza niż Xenogenesis, bo tu są podobnież 3 tomy w jednym. I jest to dosyć znana autorka, podobnież też no, warta czytania. Natomiast jeśli chodzi o tą rasę, no to powiem Wam, że lokonuje się tego napędzani nieodpartą potrzebą uzdrawiania innych. Oankali ratują zniszczoną planetę oraz ostatnich przedstawicieli dominującego na niej gatunku. <clears throat> Dobra, to było z fantastyki. Jeszcze tam jedna książeczka będzie, albo dwie z fantastyki, ale to już młodzieżowej. Albo zacznę właśnie od nich i postanowiłam, że sobie kupię na promocji Dwór Cierni i Róż. Mamy tutaj chyba 10 tomów tej Sarah J. Maas. Jest to Young Adult Fantasy i dziewczynę, która będzie odgrywała ważną rolę. 19-letnia Freya jest łowczynią. No i tutaj musi wybrać, czy zginie, czy będzie walczyć w wojnie, w walce z Tamlinem bądź jakimś, no nie wiem, zobaczymy. Jest tak to polecane, że musiałam po to sięgnąć. Sami powiedzcie, czy czytaliście, czy to się opłaca. Wiem, że to jest książka typu właśnie młodzieżówek, których z dawnych lat, bo to już dawno temu mi się przewijało, tylko z innymi okładkami, ale nie sięgnęłam. Teraz może warto. Może coś mnie ominęło, sami powiedzcie. No i druga książeczka, która już jest z antykwariatu, bo lubię takie właśnie historie. Jest już troszeczkę zniszczona, ale Licja Troisi, Wojny Świata Wynurzonego, tom pierwszy, Sekta Zabójców. I tutaj również jest dziewczyna wojowniczka, która musi uratować świat wynurzony przed gildią, sektą zabójców. Dziewczynka, która gdy miała 8 lat, w trakcie zabawy przypadkowo zabiła swojego kolegę, przez co została wyrzucona z rodzinnej wsi. <clears throat> Zobaczymy. A teraz coś już poważniejszego dla starszych czytelników. I to będą Ludzie z kości Paula Lichtarowicza.
Wydawnictwa Insignis. I jest to powieść oparta na faktach walki bądź też życia, relacji polsko-ukraińskiej. Książka jest oparta na wspomnieniach chyba samej autorki Pauli Lichtarowicz. Co mogę powiedzieć? Jest na pewno podobnie wstrząsająca, historyczna. Nie wiem, czy to nie jest autorka tatuażysty z Auschwitz, także mamy tutaj w tym kontekście raczej historię. No, natomiast, a nie, przepraszam, to nie była autorka, Heather Morris była autorką tatuażysty z Auschwitz. <clears throat> No bo tak spojrzałam, ale nie, no to ładnie. <laughs> Natomiast autorka tej powieści napisała, że jest to znakomita powieść, która zabiera czytelników w rodzinną podróż wypełnioną pasją, tęsknotą, żalem i wreszcie akceptacją wyborów dokonanych przed laty. Jeśli czytaliście tą książkę, powiedzcie mi coś o niej. Chętnie się dowiem, zanim po nią sięgnę. Także zobaczymy. Kolejna książka, którą już dawno planowałam przeczytać, jest to Colette Valérie Perrin. <laughs> Oczywiście zdobywczyni nagród Empiku, najbardziej znana pisarka powieści. Natomiast sama Colette tak bardzo mi się skojarzyła z filmem, którego widziałam tylko fragmenty, bo się wystraszyłam, że obejrzę film i pewnie jest to na podstawie tej książki, ale chyba nie, bo zupełnie to jest chyba coś innego. Ale taki sam tytuł też był, też Colette, tak samo się nazywał. Natomiast tutaj mamy próbę rozwiązania historii morderstwa i Podobnież jest to bardzo ładnie, zdarzenie po zdarzeniu wytłumaczone. Bardzo dobrze się podobnież ją czyta i jest polecana przez większość bookstagramerów bądź youtuberów. No ja dopiero zaczynam z tym kanałem, także wiecie, też chciałabym móc recenzować dla Was jak najwspanialsze książki, także pomóżcie mi rozwijać ten kanał. Natomiast sama ta jest, zobaczcie, jak ona jest pięknie wydana. I to jest wydawnictwo Albatros, które uwielbiam za ich książki. Są niesamowite. No i ostatnia książka, którą udało mi się wyhaczyć w antykwariacie, bo bardzo lubię książki artystyczne. Jest to Panorama Racławicka, wydawnictwo Ossolineum. Nie wiem, czy widzieliście na żywo, no mi się nie udało. Wszyscy moi bliscy by widzieli na żywo tę Panoramę Racławicką. Ja muszę się w końcu kiedyś udać, ale no, pracowała nad tym grupa artystów wraz z Kossakiem, którzy mimo głodu, mimo chłodu, mimo cierpień próbowali pokazać, jak trudna i ciężka była ta walka w realistycznych scenach. Są one naprawdę niesamowite, dlatego no, musiałam ten album kupić. Jak można było za 10 zł? No, dajcie spokój. Przepiękne. Takie albumy są ponad stówkę co najmniej. Genialne. Genialne, naprawdę. Na tym chciałabym, myślę, że zakończyć. Oczywiście jeszcze w planach czytelniczych mam inne książki. Na przykład w tym momencie rozpoczęłam Dana Browna Tajemnica Tajemnic, którą też gorąco Wam polecam. Coś mi przerwało. Z właśnie Robertem Langdonem i tutaj no to już jest niesamowite. Początek już mnie zachwycił tej książki, ale na razie Wam nic nie powiem. Jedynie powiem, że naprawdę warto, jeśli czytaliście, a na pewno czytaliście, no bo każdy, nawet jak nie czytał, to oglądał z Tomem Hanksem filmy.
Czy to Kody Da Vinci, czy inne tego typu historie z Watykanem i walką chrześcijan z masonami, z Illuminati i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Także no, tym razem jest to naprawdę dobra historia rozgrywająca się w Pradze i mamy tutaj odniesienie do hebrajskiego potwora, ale tego Wam nie powiem. Dobra. Na tym będę kończyć i oglądajcie mnie w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam i zrecenzuję już książki, które udało mi się bądź uda przeczytać w najbliższym czasie. I postaram się wrzucać te odcinki coraz częściej. Wspierajcie mój kanał, bo jak na razie jestem troszkę nim załamana. Mam nadzieję, że podoba Wam się to, co pokazuję. Jeśli tak, to dajcie lajka, zasubskrybujcie ten dzwoneczek i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!